To już dzisiaj oficjalnie rozpoczyna się Tour de Pologne, osiemdziesiąta druga edycja tego turnieju wokół Polski. Faworytami są Olaf Kooij z Holandii, wyśmienity sprinter, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wygrał kilka etapów Tour de Pologne, a w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym ko-, chce kontynuować tą serię. Kontynuował między innymi w Giro d'Italia i kilku etapach wyścigowych U C L. Na płaskich odcinkach Tour de Pologne będzie jednym z głównych wykończających peleton, a w dzisiejszym odcinku sprinterskim na pewno pokażę Matthew Brennan z Wielkiej Brytanii. Najskuteczniejszy zawodnik Visma Lease a Bike w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym zdobył aż siedem zwycięstw etapowych, doskona-, doskonały w sprintach i, i pagórkowatych finiszu. Jonas Vingegaard z Danii. Triumfator Tour de Pologne dwa tysiące dwudziestego czwartego i zwycięzca Volta ao Algarve dwa tysiące dwudziestego piątego oraz Giro d'Italia. Sprawdzony lider na klasyfikację generalną, idealny typ na najtrudniejszą trasę Tour de Pologne z górami i czasówką. Względem innych zespołów, kto może przeszkodzić tym, e, tym, tym trzem? Michał Kwiatkowski z Polski z Ineos Grenadiers, były mistrz świata, świetny na trudne techniczne trasy i czasówkę. Magnus Sheffield z U S A, Ineos również. Młody talent z dużym potencjałem. Rafał Majka z reprezentacji Polski, Team Emirates X R G. Jedzie na ostatniej swoje Tour de Pologne w karierze na trasach z górami i czasówką może zaskoczyć. Udział potwierdzony, a wyścig zaczyna się już dziś we Wrocławiu i kończy w Wieliczce. A inni liczący się, no to jest to Pello Bilbao i Antonio Tiberi z Bahrain Victorious, Boris czasówki i pagórkowate etapy sprzyjają ich, im profilom. Ethan Hayter z Soudal Quick Step, zwycięzca klasyfikacji generalnej Tour de Pologne sprzed kilku lat i wszechstronny. Remi Cavagna i Stefan Küng z Groupama F D J, specjaliści od jazdy na czas, idealni na, na ostatni czasówkowy etap. Największymi faworytami zdecydowanie jest Team Visma Lease a Bike, gdzie właśnie jest Olaf. A jak wygląda pierwszy etap? Startuje peleton z Wrocławia i jedzie w kierunku Legnicy. Trasa o długości około dwustu kilometrów, w przeważającej części płaska z jedną krótką wspinaczką na ostatnich dwudziestu kilometrach. Jednak niewystarczająco stroma, by wyeliminować sprinterów. Rywalizacja przewidziana jako klasyczny dzień dla sprinterów z finałową szansą na finisz grupowy. A największymi faworytami na ten pierwszy etap jest Olaf Kuhn, Mate, Matthew Brennan, Paul Magnier, Ethan Hayter oraz Juan Ayuso. Dajcie znać w komentarzach według Was, kto wygra Tour de Pologne, jak się potoczy ogólnie i kto wygra dzisiejszy etap.